Witajcie, witajcie, dzień dobry, dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Jesteśmy gdzieś w okolicach Oławy. Za jedenaście minut wybije południe. My zbliżamy się do Oławy na start dziewiątej już edycji Rajdu Koguta. W tym roku troszeczkę później.
Ty masz tą nawigację?
Generalnie miało nie być, skręcamy za kilometr w prawo.
Mam.
Miało już nie być dziewiątej edycji, na szczęście organizator, czyli Tomek, się ugiął i...
Skręć w prawo.
O właśnie, nawigacja mówi, żeby w prawo skręcić.
W lewo, w lewo, w lewo.
W lewo, w
Jakie lewo?
W lewo, w lewo.
prawo. W lewo, mówię, że w prawo, no.
W lewo. Tu w lewo.
Organizator się ugiął, a jedź prosto.
No jedź tu w lewo.
No.
Innej trasy nie pokazuję.
Orga... Organizator się ugiął i na szczęście zrobił kolejną edycję. W tym roku trzy tysiące załóg, także pięćset załóg więcej niż rok temu. I w sumie bardzo fajnie. Szczytny cel.
Za sześćset metrów skręć w lewo.
O. Szczytny cel. Ważne, że coś się dzieje, także widzimy się za chwilę na starcie. Pokażę Wam część pojazdów, które się ustawiło. W tym roku, że tak powiem, dwa miejsca startu. Tradycyjnie spod agencji reklamowej Wena w Oławie oraz drugie z Jelcza Laskowice, ponieważ
Za trzysta metrów skręć w lewo.
fizycznie nie dałoby się zorganizować startu trzech tysięcy pojazdów z jednego miejsca. Także widzimy się za chwilę.
Tu będzie zaraz.
Jestem, e, jesteśmy już na Kutrowskiego w Oławie, czyli miejsce, które co roku bardzo się korkuje. O, tutaj mamy D S-ika, który właśnie przejeżdża. E, Miejsce, które dość się korkuje pierwszego, znaczy, przepraszam, nie pierwszego czerwca, tylko w Dniu Bożego Ciała, bo tradycyjnie od dziewięciu lat startuje tutaj charytatywny rajd Koguta. Pieniądze z, z opłaty wpisowej są przeznaczane na cele charytatywne, żeby pomóc dzieciaczkom. No. Dzieje się, jest dość duży korek, zaraz Wam to pokażę. Policja oczywiście sprawnie kieruje ruchem. O, właśnie widzicie, oddala się mój samochód.
No jesteśmy tutaj już zaraz za e, startem. Że chłopaki gdzieś pojechali naokoło, policja ich skierowała objazdem. Ja idę zobaczyć, co się dzieje, także wyjątkowo w tym momencie e, nie od tyłu, a od przodu. Widzicie dość sporo pojazdów wyjeżdżających, ale nic dziwnego. dwa i pół tysiąca załóg startuje z Oławy. Tak jak już mówiłem. Jest sporo ludzi jak co roku. Każdy czeka na swój wyjazd. Mistrzostwo, kolega, który w tamtym roku startował manem z kolegą Jarzyną.
Ale jest to niewątpliwie e, dzieło techniki motoryzacyjnej, również bardzo solidny.
Proszę bardzo, w tym roku kombajn, także mistrzostwo świata.
Dla
Daj mu!
Nie wiem, czy są tam jakieś pola, słuchajcie, ale jeśli tak, to
Tutaj tak jak w tamtym roku Jarzyna filmował przejazd manem, w tym roku kombajn.
mogło być no, Bizona, który wszystko tam elegancko porządził.
Także mistrzostwo. Niewątpliwie jeden z ciekawszych startów dzisiaj. O, walka z biegami. Lecimy. No i tutaj filmujący Tomasz, czyli organizator całego zamieszania, właściciel Muzeum Wena.
Dziękujemy, dziękujemy Bizonowi za zaprezentowanie się na startu. Można jechać. Dziękuję bardzo. Zapraszam. Pan tu zagrał, no ładnie.
Tak.
Nieźle, nieźle zaprojektowany, ale no dbałość o detale naprawdę imponująca.
Się udało drugi rok z rzędu załapać, ale masakra była. W tamtym roku się system wysypał i po pierwsze zaczęło puszczać, a w tym roku siedziałem specjalnie i przed północą niby mnie puściło, ale coś się zawiesiło, po pierwsze mnie puściło, a po pół do drugiej już było po za późno.
Fajnie, że jesteście z nami. Polonezik kolejny.
Tak, dwa miliony w dwie i pół godziny. Jest atmosfera, ludzi pełno, widzicie, co tutaj się dzieje. Mnóstwo odprowadzających. Strasznie wieje wiatr, no ale to nikogo nie zniechęca. Wczoraj była trochę lepsza pogoda.
Dalej poszło auto.